Jakie są obowiązki i jaka jest odpowiedzialność inspektora nadzoru inwestorskiego? O tym w dzisiejszym odcinku. A gościem dzisiejszego odcinka jest Katarzyna Sabinicz, radczyni prawna specjalizująca się w aspektach cywilnych procesu budowlanego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani mecenas, zacznijmy od tego, jakie są ustawowe obowiązki inspektora nadzoru inwestorskiego.
Inspektor nadzoru inwestorskiego to jest taka ciekawa funkcja na budowie, ponieważ mogą być trzy źródła powstania obowiązku albo po prostu taka decyzja, aby zaangażować inspektora nadzoru inwestorskiego. To może wynikać z przepisów prawa w przypadku kategorii konkretnych obiektów i taki będzie po prostu wymóg. Z drugiej strony może to wynikać z pozwolenia na budowę. A trzeci rodzaj, i to jest taki, który najczęściej teraz spotykam w praktyce, to taka dobrowolna decyzja biznesowa inwestora. Zwłaszcza inwestorzy, którzy mają bardziej skomplikowane inwestycje, a nawet w ramach stałej działalności gospodarczej mają wiele takich procesów budowlanych w toku, angażują inspektora nadzoru inwestorskiego, nawet gdy nie mają po prostu ustawowego wymogu, czy też nie wynika on z pozwolenia na budowę. Inspektor nadzoru inwestorskiego to też jest ciekawa funkcja z takiej perspektywy praktycznej, ponieważ w sporach o odszkodowanie cywilnoprawnych, zwłaszcza gdy powodem w takim procesie jest inwestor, który buduje dom jednorodzinny, często wydaje mi się, że inne są wyobrażenia dotyczące tej funkcji, aniżeli naprawdę to wynika z prawa budowlanego. Artykuł 25 Prawa budowlanego to jest przepis, od którego powinniśmy wyjść. On nam wskazuje, na czym polega istota tej funkcji i rzeczywiście w procesie sądowym sąd najczęściej od tego przepisu rozpocznie analizę. Inspektor nadzoru inwestorskiego, jak sama nazwa mówi, on nadzoruje nam budowę, czyli kontroluje tutaj, żeby te roboty budowlane, obiekt był realizowany zgodnie z projektem, z pozwoleniem, no tutaj z przepisami prawa, także zgodnie z odpowiednią tutaj wiedzą techniczną. Oprócz tego też dokonuje sprawdzania odbioru robót zanikających, podlegających ukryciu. I tak jak zwracałam uwagę, w przypadku funkcji kierownika budowy jest to właśnie bardzo istotne, tym bardziej, że tutaj już inspektor nadzoru inwestorskiego, reprezentując inwestora, dokonuje sprawdzenia tych robót, a bardzo często po odbiorze końcowym właśnie te roboty generują różne wady ukryte i to rodzi później różnego rodzaju spory na linii inwestor i wykonawca. Oprócz tego oczywiście jest też takie ciekawe uprawnienie, które wynika z obowiązków w zakresie inspektora nadzoru inwestorskiego, mianowicie wydawanie poleceń kierownikowi budowy, kierownikowi robót, czy też żądanie poprawienia pewnych robót, czy też usuwania różnych usterek, wad. Także prawo znowu administracyjne przeplata nam się z prawem cywilnym, ale w ten sposób, że po pierwsze daje nam ten główny kierunek, jaką zawrzemy umowę, a po drugie już nam powolutku wyznacza granice odpowiedzialności cywilnoprawnej. Zatem analiza w procesie sądowym rozpocznie się od artykułu 25 Prawa budowlanego, z który nam właśnie wyznacza te podstawowe obowiązki.
A czy ten przepis wyznacza również granice odpowiedzialności cywilnej?
Tak, ponieważ wskazuje nam istotę tej funkcji i już powolutku zmierzamy teraz do rodzaju umowy, którą podpiszemy z inspektorem nadzoru inwestorskiego i tutaj już zasygnalizuję, że będzie to umowa starannego działania.
A zatem ten umowny zakres obowiązków, jak może różnić się od tego ustawowego?
Inspektor nadzoru inwestorskiego to jest funkcja o charakterze publicznoprawnym. Jeżeli artykuł 25 wyznacza nam te podstawowe obowiązki, my nie możemy jako strony umowy na przykład wyłączyć tego przepisu albo wyłączyć obowiązków w nim wskazanych. To jest nasz punkt wyjścia. Ale jak najbardziej na zasadzie swobody umów, czyli klasycznie na podstawie artykułu 353 ze znaczkiem 1 Kodeksu Cywilnego, możemy doprecyzować i rozszerzyć obowiązki inspektora nadzoru inwestorskiego. Ja w praktyce spotykam się z umowami, w których przede wszystkim mamy szczególne procedury odbioru i tutaj jest szereg różnych obowiązków, które narzuca po prostu inwestor na inspektora nadzoru inwestorskiego. Oprócz tego na żądanie inwestora może być także obowiązek rozliczenia budowy. I tu w tym zakresie ja tutaj taką radę praktyczną dla inspektorów nadzoru inwestorskiego. Proszę uważać na te obowiązki dotyczące rozliczenia budowy. No, gros sporów, takich najostrzejszych sporów, w których uczestniczę jako pełnomocnik, bez względu czy po stronie inwestora, czy po stronie wykonawcy, dotyczy właśnie rozliczenia. No to oczywiście poza rozliczeniem budowy jeszcze wchodzą w grę roboty zamienne, roboty dodatkowe. No, budowa to żywy organizm, wszystko się może zdarzyć i czasami rzeczywiście zakres robót wykracza poza ten, który był umówiony przez strony. Jeżeli inspektor nadzoru inwestorskiego w tym zakresie również ma reprezentować inwestora i podejmować wiążące decyzje, no to uwaga, bo składa on oświadczenia woli w imieniu inwestora. I później w przypadku sporu pomiędzy wykonawcą i inwestorem, no, będzie się pewnie inwestor zastanawiał, czy przypadkiem w tym zakresie nie zawinił również mu inspektor nadzoru inwestorskiego. Zatem ograniczymy się najlepiej do artykułu 25, taka jest moja rada. Jeżeli ze względu też na złożoność danej inwestycji konieczne jest rozszerzenie obowiązków, to najlepiej proszę zwrócić uwagę, żeby to były obowiązki naprawdę konkretnie wpisane. I jeżeli pojawią się takie zapisy, że na przykład inspektor w jakimś zakresie odpowiada również za te działania, na które nie ma wpływu, które są od niego niezależne, no to oczywiście domagać się usunięcia takich zapisów z umowy.
Dobrze, a wróćmy jeszcze na chwilę do umowy. Jaki rodzaj umowy zawiera inspektor z inwestorem i jakie z tego tytułu wynikają konsekwencje prawne?
No właśnie artykuł 25, on już troszkę nam podpowiada, jakiego rodzaju to jest funkcja. I teraz z perspektywy sporów sądowych to podam taki przykład w praktyce. Często wydaje się inwestorowi, i to oczywiście to tak na logikę rzeczywiście może być, że inspektor nadzoru inwestorskiego odpowiada za rezultat. Jeżeli ja na przykład buduję dom jednorodzinny, mam jakąś wymarzoną wizję tego domu, to czasami w procesach sądowych właśnie to wychodzi, że oczekuje się od inspektora nadzoru inwestorskiego, żeby dokładnie ten dom wyglądał tak, jak ja sobie wymarzyłam, czyli oczekujemy od niego rezultatu. Ale tutaj sądy tłumaczą, że wychodząc z artykułu 25 i później oczywiście analizując, jeżeli mamy jeszcze spisaną umowę, analizując obowiązki, mamy ewidentnie umowę starannego działania. Inspektor nadzoru inwestorskiego, on czuwa nad jakością robót, nad ich zgodnością z przepisami, z projektem, z pozwoleniem. Oczywiście dąży do rezultatu. Chce, żeby ten obiekt był wybudowany prawidłowo i jak najbardziej zbliżony do tego, czego oczekuje inwestor. Ale przede wszystkim jego obowiązkiem jest ten nadzór. I teraz z perspektywy starannego działania, jeżeli inspektor nadzoru inwestorskiego zawiera umowę w ramach swojej działalności gospodarczej, to znowu artykuł 355 tutaj wskazuje nam, uwaga, tą należytą staranność będziemy oceniać z zawodowego charakteru działalności, czyli z tej perspektywy. I znowu oczekujemy profesjonalizmu, takiej rzetelności, sumienności. Ja tylko na marginesie wskażę, ponieważ dzisiaj nie zdążę tego wątku rozszerzyć, ale inspektor nadzoru inwestorskiego również może być zatrudniony na umowę o pracę. Z moich doświadczeń wynika, że najczęściej są przedsiębiorstwa, które zatrudniają na umowę o pracę kilku inspektorów i potem takie przedsiębiorstwo, czyli pracodawca, zawiera umowę z inwestorem. Także jak najbardziej tutaj wchodzi w grę takie rozwiązanie. Natomiast w przypadku osób fizycznych, które budują domy jednorodzinne, też spotkałam się z zaangażowaniem inspektora nadzoru inwestorskiego. No i wtedy jest to umowa z podmiotem, który po prostu występuje w obrocie prawnym i gospodarczym jako samodzielny podmiot.
A co jeżeli umowa zawiera kary umowne? Czy wtedy zmienia się zakres odpowiedzialności cywilnej inspektora?
Kary umowne to jest bardzo ciekawy temat. Tutaj oczywiście w praktyce jest wiele aspektów, które można poruszyć, ale żeby zachęcić słuchaczy do w ogóle instytucji kary umownej, to powiem tak. Artykuł 483 i 484 wyznacza nam tutaj, w jaki sposób tą karę umowną możemy uregulować. Pierwsza wskazówka praktyczna jest taka. Możemy zastrzec karę umowną za niewykonanie, i tutaj uwaga, zobowiązania niepieniężnego. Czyli nie możemy na przykład zastrzec kary umownej komuś za to, że nam nie zapłacił, nie uregulował jakiejś należności. Nie, bo to jest zobowiązanie pieniężne. Dotyczy zobowiązań niepieniężnych. I w przypadku inspektora nadzoru inwestorskiego, no tutaj idealnie możemy któryś z tych obowiązków, nawet z artykułu 25 Prawa budowlanego wskazać i na przykład wskazujemy, że jeżeli naruszenie jest takiego i takiego obowiązku, należy się kara umowna odpowiedniej wysokości. I teraz jak nam to wpływa na odpowiedzialność cywilnoprawną? Dwa rozwiązania i tu podam od razu dwa przykłady w praktyce. Ustawodawca wskazuje nam tak. Jeżeli zastrzeżesz karę umowną, to co do zasady w przypadku wystąpienia szkody należy się tylko ta kara umowna. Chyba że strony postanowiły inaczej. Ja spotykam się z zapisami takimi, w którym na przykład mamy za niedopełnienie obowiązku na przykład w zakresie jakiegoś odbioru, tak? Inwestorowi należy się kara umowna w wysokości i to może być kwota wskazana albo sposób obliczenia kary, co zwykle jest jakimś procentem od kwoty wynagrodzenia netto. Kropka. Na tym kończymy. Wtedy powstaje szkoda i zaliczamy sobie tą karę umowną na szkodę i na tym jest koniec. Ale drugi zapis przez bardziej doświadczone strony jest taki. Dokładnie to samo, co przed chwilką powiedziałam i z zastrzeżeniem, że w sytuacji, jeżeli szkoda przewyższy wysokość kary, można domagać się odszkodowania na zasadach ogólnych. I wtedy otwiera nam się odpowiedzialność cywilnoprawna, no w tym wypadku przede wszystkim na podstawie artykułu 471, czyli ta odpowiedzialność kontraktowa. Ale wskazówka praktyczna dla z kolei inspektorów <laughs> nadzoru inwestorskiego jest taka. Jeżeli macie Państwo, jesteście pozwani w procesie o zapłatę kar umownych i w znacznym stopniu już umowa została wykonana, na przykład w 90%, albo widzicie, że ta kara umowna jest rażąco wygórowana, zwłaszcza w stosunku do waszego wynagrodzenia. W takiej sytuacji możecie żądać od sądu miarkowania kary, czyli odpowiedniego jej zredukowania. No oczywiście wszystko zależy od danej sprawy i jej okoliczności, ale jest to, myślę, ważna uwaga, ponieważ sąd sam z urzędu tej instytucji nie uruchamia, należy je po prostu zażądać w procesie.
A co jeżeli szkoda nie powstała w wyniku błędu inspektora nadzoru inwestorskiego? Kto wówczas odpowiada?
Tutaj od razu przedstawię kazus, czyli taką sprawę, która miała miejsce bodajże w 2018 roku i była rozpoznawana przez jeden z sądów apelacyjnych. Sytuacja była taka. Inspektor nadzoru inwestorskiego był zaangażowany w inwestycję, która polegała na budowie domu jednorodzinnego z garażem i z pomieszczeniem technicznym. No i tutaj spór polegał na tym, że już na sam koniec umowy zaczęły pojawiać się różnego rodzaju wady. Pozwany został inspektor nadzoru inwestorskiego. Ja tutaj nie będę wnikać w szczegóły jakby techniczne tych wad, to przez szacunek dla słuchających nas inżynierów <laughs> budownictwa nie będę tego analizować jako prawnik. Natomiast powiem tak, że takim głównym problemem, który później rozognił cały spór, był podniesiony zarzut przez tego naszego prywatnego inwestora wadliwie wykonanej izolacji poziomej w budynku akurat gospodarczym i w tym naszym garażowym. To spowodowało zawilgocenie ścian i w efekcie zaczął odpadać tynk. I to był taki pierwszy punkt, który tutaj rozpoczął całą tą batalię. I co się okazało? Inwestor zarzucał inspektorowi nadzoru inwestorskiego, że nie wydawał odpowiednich poleceń, nie sprawdzał jakości na bieżąco tych, nie wydawał poleceń kierownikowi, wykonawcy. Tam było bardzo dużo zarzutów i już na pierwszy rzut oka było widać, że znacznie przekracza to funkcję inspektora nadzoru inwestorskiego. I teraz jak sąd w praktyce podchodzi do takiej sprawy? Sąd powiedział tak. Po pierwsze artykuł 25 Prawa budowlanego. Ustalamy istotę tej funkcji, na czym te obowiązki polegały.
Po drugie, zaznaczam, że nie jest to umowa rezultatu, tylko umowa właśnie o świadczeniu usługi. I w tej sytuacji mówimy o starannym działaniu. I po trzecie, sąd tutaj oczywiście zaangażował biegłego sądowego i zlecił temu biegłemu, czyli osobie, która też posiada odpowiednią tutaj wiedzę techniczną, żeby oceniła w ogóle, jakiego rodzaju to są wady i czy rzeczywiście ktoś, kto dokonuje prawidłowo nadzoru, jest w stanie nad tym zapanować. I biegły wypowiedział się jednoznacznie, że pomimo należytego wykonania nadzoru przez naszego tutaj konkretnego inspektora, nie był w stanie zapobiec tym wadom. Tu problem leżał częściowo po stronie wykonawcy, ale biegły jeszcze zaznaczył, że zabrakło w projekcie takich szczegółowych rozwiązań. I to wszystko się po prostu na siebie nałożyło. I pomimo tego, że inspektor rzeczywiście czuwał nad realizacją tych robót i tam w materiale dowodowym było wykazane, że naprawdę bardzo dużo zrobił ze swojej strony, to niestety tej szkody nie uniknął. Ja tutaj chciałabym właśnie w kontekście pytania, które pan zadał, chciałabym tutaj troszeczkę uczulić inwestorów, którzy kierują roszczenia przeciwko inspektorom nadzoru inwestorskiego. Szanowni Państwo, to nie jest tak, że możemy rzucać jakby pochopnie tymi oskarżeniami i roszczeniami. Dobrze jest przeanalizować sprawę, naprawdę zastanowić się, kto jest winny. Z mojego doświadczenia wynika niestety, że w większości przypadków to wykonawcy jednak, to po stronie wykonawców będą te błędy. I w tej sytuacji, co jest istotne, jeżeli kierujemy zbyt pochopnie roszczenie przeciwko na przykład inspektorowi nadzoru inwestorskiego, to nie tylko ryzykujemy przegraną procesu i kosztami, ale przede wszystkim czymś poważniejszym. Może nam się przedawnić roszczenie w stosunku do prawdziwego sprawcy szkody, na przykład wykonawcy. A wskazówka dla inspektorów nadzoru inwestorskiego, jeżeli pojawia się taka sytuacja, że jesteście Państwo pozywani w procesie, no to należy oczywiście wykazać wszelkimi możliwymi dowodami, czy to mailowymi, czy notatkami, czy zdjęciami, że nadzór był wykonywany prawidłowo i Państwo inspektorzy, wy nie odpowiadacie za rezultat, tylko za staranne działanie.
To pani mecenas, na sam koniec, jakie ma pani praktyczne wskazówki dla inspektorów nadzoru inwestorskiego? Jak w tym procesie bronić się o odszkodowanie, kiedy wina nie leży po stronie inspektora nadzoru?
W zależności od tego, czy będziemy jako inspektorzy nadzoru z tej perspektywy pozywani z podstawy z artykułu 415, czyli te czyny niedozwolone, czy z 471, czyli odpowiedzialność kontraktowa, to różnie nam się rozkładają przesłanki i wtedy dowodzimy jakby innych okoliczności, ale ogólne, gdybym mogła podać wskazówki, to są następujące. Proszę zwracać uwagę znowu na umowę, czy ta umowa nie rozszerza nam zakresu wykraczającego poza istotę funkcji. Ja bardzo często widzę, że na przykład inwestorzy w umowie oczekują, że inspektor nadzoru inwestorskiego będzie nie tylko zawiadamiał o zagrożeniu przekroczenia terminów pośrednich, ale wręcz będzie zapewniał, tak, że zapewniał będzie realizację w tych terminach, czy zlecanie właśnie robót dodatkowych zamiennych, czy nawet reprezentowanie inwestora przed wykonawcą, czyli składania w jego imieniu oświadczeń woli. To proszę unikać tego typu zapisów albo bardzo precyzyjnie i świadomie je redagować.
Na pewno druga wskazówka, uważam, że bardzo dobrą praktyką są narady i koordynowanie takich narad na budowie. To mogą być nawet spotkania, to w zależności od wielkości inwestycji. Spisywać notatki, najlepiej z listą uczestników, kto w danym dniu rzeczywiście w tej naradzie uczestniczył, nawet jeżeli nie zajął stanowiska, ale kto był obecny, kto przysłuchiwał się tej naradzie. To jest też doskonały dowód. No oczywiście dokumentacja taka w postaci zdjęć. Jeżeli Państwo widzicie, że są jakieś błędy po stronie wykonawcy, czy ewidentnie po prostu po stronie innego uczestnika, no to naprawdę wykonanie dokumentacji zdjęciowej jest doskonałym dowodem, bo później, jeżeli na przykład dotyczy to jakichś kwestii, które ulegają właśnie zakryciu, czy jakichś robót zanikających, to mamy doskonały dowód dla biegłego sądowego. Także zbieramy jak największą ilość dowodów, uważamy na to, jaką podpisujemy umowę, a jeśli już proces oczywiście jest nieunikniony, no to najlepiej skonsultować sprawę.
Bardzo dziękuję. Gościem dzisiejszego odcinka była radczyni prawna Katarzyna Sabinicz. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
A Państwa zachęcam do śledzenia naszych mediów społecznościowych. Tam jeszcze więcej odcinków dotyczących prawa budowlanego. Zapraszam.